Widzów Faktu dwadzieścia cztery kropka p l i Faktu witają Robert Szulc.
I Jan Bolanowski. Zapraszamy na przegląd najpopularniejszych tytułów prasy kolorowej w Polsce, czyli gazetek sieci handlowych.
Sensacją, którą zapowiadaliśmy w ostatnim odcinku, y, możemy dzisiaj y, ujawnić, są torebki skórzane, które będą w Lidlu od soboty siedemnastego października. W trzydziestu dwóch y, wzorach z włoskiej skóry widzimy w takich modnych kolorach, no podobno modne, stonowane skóry, raz, dwa, trzy, no z pięć odcieni takiego brązu, ale też granat i biała torebka.
Tak, więc bez problemu będzie można dopasować do swojej stylizacji torebkę marki Wittchen. One już kiedyś były w Lidlu, nie wiem czy, czy dokładnie te wzory i modele, i wtedy cieszyły się bardzo dużą popularnością.
Tak, i y, miejmy nadzieję, że no, jak zapowiemy y, obecność tych torebek, to nie znikną one tak szybko jak ostatnio kurtki, o których mówiliśmy. I jest też dres dla całej rodziny za pięćdziesiąt pięć złotych y, z linii, z kolekcji premium dresów. Możemy nabyć taką oto piękną granatowo-grafitową nawet bluzę albo niebieską, spodnie za trzydzieści dziewięć złotych i tworzą piękny komplet. Komplet, w których y, mogą chodzić całe rodziny, proszę. Są dziewczęce tutaj w kolorze takim różowym, ale też szarym i dla panów w kolorze wojskowym, wojsk lądowych, wojsk lotniczych. Taki granacik, troszeczkę Top Gun, można się poczuć naprawdę jak pilot myśliwca.
Największą ofertę zniczy przygotowało Tesco. Znajdziemy kilkadziesiąt wzorów.
Całą gazetkę zrobili, całą gazetkę zrobili na temat właśnie zniczy.
Są to nie tylko klasyczne znicze płonące, ale również na przykład znicze L E D, a także, co mnie bardzo zainteresowało, znicz solarny szklany. Działa w ten sposób, że on w ciągu dnia się ładuje, a potem przez pięć godzin po zmroku świeci.
Czyli przez noc może spokojnie świecić wieczór.
To jest inwestycja nawet na przyszły rok, na, na Wszystkich Świętych.
Jak ktoś e, nie ma maszynki, na przykład albo mu się zepsuła, to może sobie w Tesco kupić e, maszynkę do golenia, golarka Philips za dwieście czterdzieści dziewięć złotych, ale też jest maszynka do strzyżenia włosów, e, suszarka, no i lokówka. No ja za lokówkę dziękuję, natomiast maszynkę mogę rozważyć, bo to jest ten.
Lokówka mi się może przydać.
Janek, nie, po co mu się ma przydać lokówka? Przecież ma zakręcownię.
A to może jest... A, a prostownice mają?
Nie, nie mają prostownicy. Apelujemy o to, żeby w którejś gazetce była prostownica dla Janka.
Kurczę. Specjalnie dla mnie.
Można kupić w Żabce czekoladę z okienkiem, i to dużą, dwieście dwadzieścia gramów, za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a nie za piętnaście złotych. Wielka przecena apetycznych czekolad z okienka, z orzechami, jeżyki, jakieś inne słodkości i Ferrero Rocher dla nauczyciela za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Na Dzień Nauczyciela przygotowany jest także Tesco. Yy, oprócz wyboru bombonierek, których jak wiemy nie dostaniemy już w sklepikach szkolnych, Tesco proponuje także kwiaty. Kwiaty doniczkowe, jak begonia za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale i cięte. Bukiet Szczere Uczucia za jedyne szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Można wyrazić swoje szczere uczucia nauczycielowi.
Szczere uczucie do pani z matematyki.
W Biedronce prawdziwy hit nie tylko do biegania, także na wyjścia. Oryginalne damskie i męskie buty Adidasa za sto czterdzieści dziewięć złotych.
Z trzema paskami jeszcze i to wyraźnie widocznymi, bo białe paski.
A na, w niektórych są nawet czerwone sznurówki.
A, ale to są szare, widzę, Adidas.
Paski są mniej widoczne, ale sznurówki są bardziej widoczne.
Paski mniej widoczne.
No to...
Ale to eleganckie rzeczywiście na wieczorne wyjście, jak ktoś chce y, tak błysnąć dyskretnym takim urokiem elegancji Adidasa. Ale też można normalnie w dzień pobiegać y, i my chyba też już będziemy biec. Także żegnają się z Państwem Robert Szulc.
I Jan Bolanowski. Dziękujemy.